Sponsorem programu są Młyny Zbożowe Żabczyńscy, producent mąki Tota. Tota. Dobra mąka.
Procesory Intel Pentium 3. W komputerach Adax Delta.
Twoje marzenia są bliżej niż słońce możliwości. W Adaksie rosnące. Twój komputer znów rano się budzi. Adax, komputer dla ludzi, szybki, pracowity, zrozumiały nareszcie. Adax, komputer dla ludzi.
Komputery ADAX Delta z procesorami Pentium firmy Intel.
Szybki, pracowity, zrozumiały nareszcie.
ADAX. Możliwości rosną. Komputery ADAX Delta z procesorami Pentium firmy Intel.
Wideoland przy ulicy Wyszyńskiego 13. Sprzęt radiowo-telewizyjny, telewizory, magnetowidy, wieże hi-fi, radiomagnetofony, radioodtwarzacze samochodowe, walkmany, kasety audio i wideo, sprzęt AGD, Philips, Zelmer, Rowenta, MPN. Ciągłe promocje cenowe produktów czołowych firm. Przy zakupie upominki. Wideoland, autoryzowany punkt sprzedaży Wizja TV. Proponujemy także aparaty telefoniczne oraz kasety wideo z bajkami. Wideoland należy do sieci Vox Audio TV Video. Wideoland, ulica Wyszyńskiego 13.
Very good.
Do you speak English? Nie. Parlez-vous français? Nie. Sprechen Sie Deutsch? Nie. Centrum Nauczania Języków Obcych Aleja Kościuszki 29 nauczy Cię, jak mówić, pisać i pracować w tych językach. Języki obce dla każdej grupy wiekowej i na każdym poziomie. Profesjonalni i doświadczeni nauczyciele zadbają o Twój sukces. Nauka w profesjonalnej, nowoczesnej sali lekcyjnej w małych grupach. Centrum Nauczania Języków Obcych Aleja Kościuszki 29. Do you speak English? Yes. Parlez-vous français? Oui. Sprechen Sie Deutsch? Ja. Do zobaczenia.
Is that correct?
Yes!
Clap for him.
Jedynka. Dwójka. Polonia.
Daj Sonex, tam jest wszystko.
To znaczy?
Wszystko. Telewizory, duże i małe, magnetowidy, kamery ręczne i naramienne, wieże hi-fi, mikro, mini i komponenty, radiomagnetofony, zestawy satelitarne z montażem, dekodery, kasety wideo i audio, słuchawki, przewody, mikrofony, baterie, akcesoria radiowe i telewizyjne oraz pakiet Wizja TV tanio. W programie także sprzedaż gotówkowa i ratalna, liczne promocje.
Tyle sprzętu? A jakiej firmy?
Wszystkich, jakie znasz.
Salon radiowo-telewizyjny Sonex, ulica Chopina 3.
Sonex. Nasze okno i ucho na świat.
Firma Mors oferuje drób i ryby w każdej postaci. Zaopatrujemy stołówki przyzakładowe, szkolne, przedszkola, wesela, bankiety. Sklepy Morsa pod patronatem firm Droset Siedlce, Superfish Kukinia. Jeśli chcesz zdrowo i smacznie jadać, kupuj wyroby Droset i Superfish. Mors, Łuków Międzyrzecka 26. Pamiętaj, u Morsa duży zakup, mała forsa.